Magazyn żużlowy Żużel po godzinach ze studia w Wielkiej Brytanii, ze studia, można powiedzieć, żużlowych emocji. Już za chwilę połączymy się z naszym kolegą redakcyjnym, kolegą z Wrocławia, Grzegorzem Zarytkiewiczem. No i zaczynamy spod taśmy magazyn żużlowy Żużel po godzinach. A więc już za chwilę będziemy z naszym kolegą, za chwilę będziemy wspólnie omawiać to, co działo się od piątku. Zaległości, jeszcze raz zaległości były tutaj odrabiane. W piątek miały miejsce kolejne spotkania. No ale zanim o nich powiemy, To jeszcze ustawimy tutaj wszystko, aby grało, abyście nas słyszeli, abyście nas, no może nie widzieli, ale byście nas śledzili. Dzisiaj przybyło nam prawie czterdziestu nowych subskrybentów, więc liczymy na to, że również po tej audycji trochę Was przybędzie. Witam Ciebie, Grzegorzu.
Witam Ciebie, Adamie, witam wszystkich radiosłuchaczy.
No i cóż, zaczynamy od tych zaległości. dwudziestego pierwszego maja, od spotkania rozegranego w Grudziądzu. G K M, G K M podejmował leszczyńskich Byków.
Dokładnie tak. Co tu dużo mówić. G K M, który no, kandydat do spadku, podejmował drużynę już, bo nie, coś mi z mikrofonem chyba jest nie tak.
My słyszymy.
Przepraszam najmocniej.
Mhm. Pewne chwilowe problemy techniczne, ale zaraz do Was wrócimy i będziemy mogli szerzej powiedzieć i więcej o spotkaniu G K M-u Grudziądz z Unią Leszno. Jak już powiedział na początku Grzegorz, no G K M broniący się przed spadkiem, Unia na pewno z aspiracjami na obronę kolejnego tytułu.
Już jestem, tak. G K M Grudziądz podejmował Unię Leszno, mistrza Polski. Spodziewałem się troszkę mniejszej wygranej Unii Leszno, że Grudziądz bardziej się postawi Leszczynianom. No, Grudziądz przegrał trzydzieści dziewięć do pięćdziesięciu jeden z leszczyńskimi bykami. Myślę, że tutaj w G K M-ie coś próbują tutaj, jak nie miesiąc, to Kasprzak, no ci zawodnicy zdobywają po pięć punktów, tak więc tutaj tego brakuje w Grudziądzu. No i też myślę formacja juniorska, która no, odgrywa jakąś tam rolę, jeżeli chodzi o drużyny aspirujące do play-offu, bo taką drużyną jest oczywiście Unia Leszno. No i też dwa zero Przemka Pawlickiego z G K M-u Grudziądz. Trochę mało moim zdaniem, jeżeli chodzi o tego zawodnika, no bo w dwójkę, który punktuje Bierę i Pedersen po dziesięć punktów, a Przemek Pawlicki siedem i nikt więcej za nimi dalej, dalej nikt oprócz Pawła Miesiąca pięć plus jeden, to trochę za mało na ekipę leszczyńskich Byków.
Unia Leszno, no wiadomo, nie zawiodła. Najwięcej punktów zdobył Jason Doyle, trzynaście po jedenaście Pawlicki, Sajfutdinow. Za chwilę powiem sobie o tym spotkaniu szlagierowym, hicie kolejki, który skończył się przed kilkoma minutami z Wrocławiem. My jeszcze powrócimy do spotkań piątkowych, tutaj do spotkania rozegranego w Lublinie. No Motor nie zwalnia tempa, Motor wygrywa. Motor liderem jak na razie Ekstraligi, pokonuje rewelacyjnie, jak dotąd można powiedzieć, spisującego się, spisującą się drużynę Aniołów z Torunia, ale jednak to za mało, za mało atutów. No i Lublin pokazuje klasę, pokazuje klasę, tak ostatnio dużo o nim mówiono, Mikkel Michelsen, który zdobywał w tym spotkaniu czternaście oczek w pięciu startach.
Dokładnie. Michelsen, który jest hejtowany, że tak powiem, przez główne redakcje sportowe za pewien gest, który wykonał. Ale Lublin, Motor Lublin, główny kandydat również do play-offów. I ja jestem bardziej odważny. Główny kandydat do zdobycia w tym roku złotego medalu. Mocna paczka seniorów i najmocniejsza paczka juniorów, bo tutaj w P G E Ekstralidze trzeba powiedzieć, że juniorzy odgrywają dużą rolę. Tutaj Wiktor Lampart i Mateusz Cierniak zdobyli łącznie jedenaście punktów. Dołożył swoje Jarek Hampel, no i Mikkelsen czternaście, jak wspomniałeś, Łaguta dwanaście, Krzysiek Buczkowski trzy. A w Beniaminku z Torunia, no nikt nie, żaden zawodnik nie przekroczył granicy magicznej dziesięciu punktów, przepraszam, Robert Lambert z rezerwy czternaście punktów w sześciu startach, ale poza tym Jack czy Chris Holderowie nie zdobyli dziesięciu punktów, tak więc tutaj Motor odjechał swoje i dalej jedzie po play-off i moim zdaniem po medal.
Przechodzimy już do dzisiejszych spotkań. No spora niespodzianka. Gorzów, który ostatnio przegrał we Wrocławiu, no chyba złapał zadyszkę, skoro dzisiaj przegrywał z drużyną, z którą powinien wygrać. A tu widać, że częstochowianie jednak chyba no wracają do gry.
Wracają do gry, ale też Gorzów no miał, był liderem wcześniej. Poprzednie dwa mecze ten we Wrocławiu pokazał, że Zmarzlik czy Thompson no sami meczu też nie wygrają. No dzisiaj Vaculik dwanaście punktów, no ale na, na wyjeździe we Wrocławiu za dużo tych punktów nie zdobył. Szymon Woźniak tylko siedem. Wiktor Jasiński junior Gorzowa fajnie siedem punktów, trzy jeden, trzy zero, no ale to za mało jak na mecz u siebie. Rafał Karczmarz tylko jeden punkt, no i zabrakło tych gdzieś punktów, no i Bartek Zmarzlik dziewięć punktów jak na lidera drużyny i na Andresa Thomsena i na siedem, jeżeli ta, takie, tacy zawodnicy nie zdobywają dwucyfrowych wyników, no to ciężko Stali będzie wygrywać i ciężko będzie im utrzymać się w pierwszej czwórce, aby awansować do playoffów.
No tak, główny kandydat, można było powiedzieć, że to ta drużyna y, troszeczkę namiesza, y, przeszkodzi y, leszczyńskim bykom. No, no tutaj trzeba powiedzieć jeszcze, powracając do tego spotkania o częstochowskich juniorach, no Miśkowiak, no to jest rewelacja. Y, naprawdę zawodnik jeździ wyśmienicie, to jest czternaście punktów y, w spotkaniu w Gorzowie, y, w pięciu startach, więc y, przywiózł aż czterokrotnie trójki, no raz przyjechał na drugim miejscu. To naprawdę du- dużo też wróży, jeśli chodzi o przyszłość polskiego żużla, że młodzi zawodnicy no, jeżdżą tutaj dość dobrze.
Dokładnie tak, właśnie juniorzy, przede wszystkim juniorzy. Jakub Miśkowiak rewelacyjny występ w Gorzowie. Teraz sięgam pamięcią, z kim przegrał jeden, jedyny bieg w meczu Kuba Miśkowiak i był to przegrana z Wiktorem Jasińskim, a Jakub Miśkowiak pokonał samego mistrza świata Bartka Zmarzlika u niego na Jancarzu w domu. Tak więc wielkie brawa i ukłony dla Jakuba Miśkowiaka jak najbardziej się należą i właśnie głosuję na Kubę Miśkowiaka, na rajdera kolejki.
I przechodzimy już do spotkania, które skończyło się przed kilkoma minutami, do hitu kolejki, meczu zaległego z czwartej kolejki rozgrywek. No cóż, można powiedzieć jedno, no Fogo Unia Leszno to mistrz biegów nominowanych, no ale dzisiaj to było za mało, aby tutaj no, wywieźć z Wrocławia jakże ważne, cenne punkty. Wrocławianie wygrywają to spotkanie, wygrywają po raz kolejny kolejny wyścig, kolejny mecz. No i czyżby to nie powtarzała się sytuacja jak sprzed sezonu Stali Gorzów, która na początku nie punktowała, przez połowę sezonu była na ostatnim miejscu, gdzie nawet przegrała ze spadkowiczem Robem Rybnik. To teraz Wrocław pokazuje naprawdę no, mega, mega klasę i zdobywa punkt za punktem w każdym ze spotkań, a więc wygrywają, pokonali przecież Gorzowian, teraz pokonali obrońców mistrzowskiego tytułu.
E, dokładnie tak. E, I znowu to powtórzę. Juniorzy, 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 juniorzy. Leszno nie ma w tym sezonie juniorów. E, odszedł Smektała, odszedł Kubera. Juniorzy dzisiaj leszczyńskich byków zdobyli e, raptem e, jeden punkt e, Damiana Ratajczaka, który zdobył ten punkt na swoim partnerze Kacperze Pludrze w biegu nominowanym. I to było wszystko. Startowali po trzy razy juniorzy leszczyńskich byków. Janek Kołodziej tylko na poziomie mistrza, że tak powiem, dwanaście punktów. Sparta troszeczkę przegrała w play, nie play-offy, przegrała biegi nominowane, bo przed biegami nominowanymi Sparta prowadziła dziesięcioma punktami i można było to chociażby utrzymać, tak? pięćdziesiąt do czterdziestu, taki wynik, no fajny był, a wynik czterdzieści siedem do czterdziestu trzech nie, nie, nie pokazuje nam tego, co działo się tak naprawdę na e, torze. Dzisiaj troszeczkę gorsza postawa Gleba Czugunowa, wsparcie, myślę, o tym też zadecydowała. Um, um, znając poprzednie występy Gleba, nawet jak Zezecki, Zataja yy, robili, no to znacznie lepiej jeździł. Taju Finden wrócił po kontuzji dzisiaj, zdobył siedem punktów, dwa trzy jeden jeden zero. Yy, Fajnie, że wrócił. Troszeczkę się bałem tego powrotu, tak szczerze powiem. Yy, Byłem nawet skłonny powiedzieć, że chyba jeszcze lepiej na byki by było zrobić Zedeckę za niego, ale może jednak yy, dobrze się stało, że Tajski wrócił, pokazali klasę. Maciej Janowski, czternaście punktów, przegrał dopiero w ostatnim biegu po fantastycznym wyścigu. Ten wyścig można oglądać cały czas. W pewnym momencie było pięć jeden dla Leszna, przez chwilę trzy trzy dla Sparty, skończyło się cztery dwa dla Unii Leszno. Świetnie Magic jechał. Życzę mu, aby w tym sezonie zdobył z taką postawą medal Mistrzostw Świata. Artiom Łaguta świetnie się spasował do drużyny Sparty. dziesięć punktów, jeden bonus. Ostatni bieg zero w piętnastym, ale jechał przeciwko trzem mistrzom Polski, tak? Bo jechał przeciwko Kołodziejowi, Pawlickiemu i Janowskiemu. Patrzył na to wszystko z tyłu. No szkoda Sparty tej biegów nominowanych, patrząc z punktu widzenia kibica Sparty Wrocław. Ale mecz fajny, ciekawy i pokazujący też miałem taką dyskusję na pewnej grupie speedwayowej na Facebooku. Zostałem zresztą trochę zhejtowany, bo napisali, że we Wrocławiu liczy się tylko start i na wysokości wieży kibiców mógłby być koniec biegu, bo liczy się tylko start i pierwszy wiraż. Nie, napisałem, że Maciej Janowski pokazał i Artiom Łaguta w meczu chociażby z Gorzowem, że we Wrocławiu nie liczy się tylko start, tylko liczy się pełne cztery okrążenia.
Dokładnie. No cóż, Sparta dzięki temu zwycięstwu jest wiceliderem. Lublin niespodziewanie na pierwszym miejscu, ale jak ty sam mówisz, naprawdę oni mogą zdobyć nawet złoto. Trzeci jest Gorzów, czwarty jest Leszno.
Dokładnie.
No wszyscy już objechali sześć spotkań, więc najważniejsze, że już nie ma tutaj nikt ani mniej, ani więcej. No więc wszyscy mają komplet rozegranych spotkań. No i ciekawie zapowiada się następna kolejka. No bez wątpienia mecz Motoru Lublin z Unią Leszno. No to będzie taki hicior. No i też kolejny mecz sprawdzający, można powiedzieć, papierek lakmusowy dla zespołu z Lublina.
E, dokładnie tak. E, już następna kolejka, Motor Lublin, tak jak wspomniałeś, z Unią Leszno w Lublinie. E, ale też e, bardzo ciekawy mecz, myślę, że będzie w Zielonej Górze ze Spartą Wrocław. E, to są, myślę, takie dwa najważniejsze mecze w siódmej kolejce. E, powiem tak, jeżeli Motor wygra z Lesznem u siebie, a myślę, że wygra, bo tutaj formacja juniorska przesądzi o tym w Lublinie, no to Motor obejmie prycze drużyny, która będzie kandydatem, głównym kandydatem do złotego medalu.
No i na półmetku rozgrywek będzie liderem. Cóż, na Zielona Góra no, na pewno będzie chciała to ostatnie miejsce opuścić.
Dokładnie.
Ma ku temu szansę, no ale musi wygrać mecz z, z Betardem, no i liczyć na porażkę G K M U Grudziądz w Częstochowie. No tutaj chyba na pewno Częstochowa po tym, jak pokonała na wyjeździe pretendenta do mistrzowskiego tytułu Stal Gorzów, na pewno nie poprzestanie na tym zwycięstwie. A my cóż, zapraszamy już teraz na mecz hit kolejki Motor Lublin Unia Leszno, no i spotkanie później następne Falubazu Zielona Góra ze Spa- Betard Spartą Wrocław na naszej antenie. A dziś, no cóż, krótko, ale zwięźle na temat o meczach zaległych Ekstraligi. Więcej powiemy już sobie w przyszłą sobotę i niedzielę na magazynie żużlowym Żużel po godzinach, gdzie również wspomnimy o spotkaniach pierwszej i drugiej ligi. Wielkie dzięki, Grzegorzu.
Również dziękuję bardzo Tobie, Adamie, dziękuję słuchaczom. Pozdrawiam wszystkich kibiców Speedwaya w Polsce i za granicą.
I my do tych życzeń również się dołączamy. Dziękujemy za subskrypcję. Prosimy o następne. Przypomnijmy, każdy sub wygrywa. Jeżeli przekroczymy tysiąc pięćset subskrybentów, będziemy mieć losowanie. Główna nagroda to bilet na mecz waszej drużyny żużlowej. Dla drugiego i trzeciego miejsca to będzie miesięczna subskrypcja tygodnika żużlowego, wiadomo, w formie elektronicznej, a dla trzeciego miejsca numerek tygodnika żużlowego również w wersji elektronicznej. Częściej będziemy robić takie nagrody, częściej będziemy robić takie konkursy, tak abyście byli z nami, abyście subskrybowali nasz kanał. No i co najważniejsze, śledzili nas na bieżąco. Będzie się działo, będziemy zapraszać wspaniałych gości już, jak już wspomniałem dzisiaj podczas live'a dzisiejszego ze spotkania Sparty z Unią, będzie u nas gościł pan trener Marek Cieślak, będzie również ponownie w naszej antenie trener Wilków z Krosna, a także trener Startu Gniezno. No i wiele innych wspaniałych postaci. Również będziemy tutaj zapraszać żużlowców zagranicznych. Mamy anglo- i francuskojęzycznych kolegów redakcyjnych, więc bez problemu poradzimy sobie z naszymi gośćmi. To tyle. Pozdrawiamy Was bardzo mocno, gorąco i serdecznie. Trzymajcie się do następnej kolejki, do następnych wrażeń żużlowych i oby naprawdę były emocje, a co najważniejsze, coraz więcej kibiców mogło wchodzić na stadiony żużlowe. Tego Wam i sobie życzę, więc no cóż, jedziemy i mam nadzieję, będziemy z Wami ciągle w tych najbliższych, najważniejszych momentach żużlowych na antenie Radia Sport Polonia.